Dobry, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z The Hunter Classic. Znajduję się na mapie Settler Creeks, rzecz jasna, nie bez powodu. Dzisiaj rzucimy sobie na tapet dzikie świnie. W związku z tym, że zostały dodane nowe umaszczenia jakiś czas temu, postanowiłem wykorzystać podajnik i postawiłem sobie go dosłownie 2 dni temu tutaj właśnie na tym rezerwacie w celu próby zwabienia większej ilości właśnie tych zwierząt. Powiem tak, że dzikie świnie głównie oberwały tym update'em odnośnie umaszczenia, bo najwięcej tych wariantów dostały. Postanowiłem sobie, że no, jako że posiadam, no, a propos, jako że posiadam właśnie ten podajnik, to sobie go użyję, pozwolę sobie 2 dni poczekać i zobaczymy, podejdziemy sobie w tamto miejsce, gdzie on się znajduje i zobaczymy, czy coś jest, albo ewentualnie coś przyjdzie. Jeśli chodzi o oddawanie strzału do tych zwierząt, 45-70 w moich rękach, no też na broń. Ale zobaczymy, może będziemy próbowali działać coś na zasadzie, wiecie, niedźwiedzi brunatnych, tak jak to działaliśmy ze zwyżki, strzelając na cicho. Formę wybiorę sobie już na miejscu, oceniając to, co mi się bardziej opłaci, uwzględniając oczywiście ilość sztuk, jakie tam się będą znajdować, bo może nic nie będzie, a może będzie ich w cholerę, a może będzie tak, że będą dochodzić, tak, przychodzić kolejne, zobaczymy. Więc mam też w razie czego team pointa. On mi się fajnie sprawdza, jeśli chodzi o zwyżki i z niego sobie będę działał, jeśli będzie okazja. A gdzie znajduje się podajnik? Podajnik znajduje się niedaleko, gdyż w tym miejscu. Tutaj, jeżeli ktoś nie wie, jest takie jakby rondo, które widać dosyć wyraźnie, jeśli chodzi o drogę. Natomiast przy tym rondzie znajduje się coś na zasadzie stodoły, takiej potężnej stodoły i może wiecie, może nie wiecie, da się na nią wejść, bo są tam drabiny. Jest kilka drabin, dwie na pewno i można tam sobie wejść, jesteśmy trochę wyżej. Można się położyć i w razie czego będziemy strzelać właśnie z tego obiektu. Ja postaram się już tam ruszyć. Od razu sobie zaznaczę konkretnie to miejsce. Próbuję tam w miarę niezauważenie podejść, żeby oczywiście nie spłoszyć żadne zwierzę. Więc zrobimy sobie trochę taki łuk. Tam już sobie podejdziemy na kucka mniej więcej, jak będziemy dosyć blisko. No i zobaczymy. To jest jedna część tego materiału prawdopodobnie. Ponieważ no, chcę tutaj popolować po prostu jeszcze w sposób tradycyjny, czyli połazić sobie i postrzelać wszystkie zwierzęta tu występujące. No ale to sobie oczywiście ogarniemy później, po naszej pierwotnej misji. Po prostu tepniemy się z powrotem dosłownie w to samo leśniczówkę tutaj. Bo zmodyfikujemy sobie trochę sprzęt.
I zobaczymy, co z tego wyniknie. Więc cóż, życzcie mi powodzenia. Ja sobie tam podchodzę i może uda nam się wspólnie zaobserwować efekt właśnie ostatniej, ostatniej aktualizacji. Dla pewności. Widzę Baribala przed nami. Gdzieś tam był. Dosłownie, o właśnie widzę go. Jakiś brązowawy. Znaczył się, ok. A przede mną również odzywa się wirginijski, tak? Dokładnie, samica. Ja sobie trochę zetnę tę drogę, bo miałem wejść na drogę, ale powiedzmy zetnę sobie ten mój kierunek troszkę, żeby się nie nadziać za bardzo na nich. Podejmowałem, powiem wam, trochę ostatnimi czasy ten rezerwat z jednego prostego względu. Podjąłem się próby konkursu, tego konkursu społeczności. Nie wiem, czy kojarzycie, on jest taki ustanawiany co tydzień, a tam widzimy właśnie naszą miejscówkę. Nie wiem, czy stąd jesteśmy w stanie zobaczyć podajnik, chyba nie, ale on jest właśnie gdzieś tam. Jak dobrze pamiętam, albo za tym już, nie, chyba bardziej z lewej. W każdym razie podjąłem się próby tego konkursu, w którym trzeba było i nie wiem, kiedy to oglądać, bo on jeszcze trwa, polowania na króliki, które tutaj właśnie występują. Co ciekawe, po upolowaniu pierwszej sztuki zakwalifikowałem się, o, to jest dobry znak, kurde, nie dadzą mi powiedzieć, ale zobaczmy samica. No w pobliżu podajnika, no to dobry znak, może tam będzie trochę ich więcej. Uplasowałem się przy pierwszym upolowanej sztuce na 8. pozycji. Do 10 są nagrody. Niestety dzisiaj sobie sprawdziłem przed nagraniem, spadłem już na 13. Nie wiem, czy chcę się, że tak powiem, próbować wbić wyższą pozycję. Ale szkoda by było to, do 10 miejsca są nagrody. Za 10 jest 100 emsów i trofeum. Liczyłem na to, że bardziej mi zależało od trofeum, bo nigdy nie miałem takiego trofeum z konkursu chyba. Oczywiście nie mówię o tych misjach eventowych, tam mam ich trochę. Każdy może sobie wejść na profil, sobie rzucić, bo one są zapisane okiem na profilu. No ale no niestety, spadłem na 13, więc tutaj nic nie dostanę. A tak poza tym to wbiłem ponad 21 koła Hunter Score'a. Jestem szczęśliwy, bo jeszcze niedawno miałem poniżej 20. Tryhardowałem, żeby, wiecie, nabić sobie to 20 pełno, bo tak, nie wiem, fajnie wygląda oczywiście, no bo to nic nie daje, to jest tylko taki jakiś tam wymiar waszego doświadczenia, jaki w grze macie, tak? Choć nie, no trochę daje, bo na przykład w niektórych miejscach, jeśli chodzi o serwery multi, ludzie zastanawiają sobie na przykład, że od jakiegoś poziomu można na dany serwer wejść, nie? Zauważyłem, więc warto tych trochę punktów jednak mieć, bo czasami to determinuje fakt tego, czy możecie w ogóle wejść na czyjś serwer. A serwerów niestety za dużo nie ma, jeśli chodzi o klasyka. To też zależy od pory dnia, zauważyłem, na przykład teraz, kiedy to nagrywam. Jest kurde godzina chyba 12, jest chyba z 8 serwerów polskich, nie?
A wczoraj wieczorem patrzyłem, to były zaledwie dwa i oba na hasło, nie? Jeżeli kogoś interesuje w ogóle kwestie mojego serwera, to przyznam się szczerze, że raczej będę rezygnował. No niestety, internet nie daje rady totalnie. Dzieją się strasznie dziwne rzeczy, ludzie mają po 2000 pingu. No nie da się grać po prostu, nie da się grać. Ostatnio z jednym widzem poszliśmy na Bernikle do mnie, gdzieś tam się zgadaliśmy, w sumie nawet dwoma widzami na serwerze jakimś tam innym. No i totalnie, no nie dało się ani dowejść do czatowni, ani bugowały się te zwierzęta, to totalny Meksyk był, więc no. Teraz po prostu będę robił tak, że będę starał się wchodzić na serwery innych graczy i tyle, tam sobie pogrywać, więc jeżeli chcecie mnie gdzieś złapać, to po prostu u innych. A widzę, że jest na to jak najbardziej szansa, ponieważ bardzo często trafiam już na tych samych graczy, którzy regularnie grają i oni sami mogą poświadczyć, że często się pojawiam dosyć. Dobra, jesteśmy przy tym miejscu i powiem wam tak, wydaje mi się, że tutaj chyba nic nie łazi jeszcze. Więc obierzemy sobie taktykę, o której wspominałem, czyli po prostu będziemy sobie tu siedzieć, licząc na to, że coś podejdzie. Tak, widzimy podajnik przed nami, a przy nim dosłownie nic. Wspominałem o tym miejscu. Wiecie, fajna miejscowa. Można się, wiecie, położyć na luzie, w razie czego z broni można fajnie strzelać, bo no jest trochę obszaru otwartego, no tylko nie wiem, jak działa efektywnie to miejsce po prostu, bo ja to walnąłem, tak mówię, no to wydaje mi się ciekawie w miarę, ale pod względem, nie wiem, efektywności to może się okazać, że to jest miejsce beznadziejne, niestety. Zobaczę, no tu posiedzę sobie w tym miejscu i okaże się, czy coś tu podejdzie. Gdzie pierwsza ofiara? Proszę bardzo, jak się pięknie wychyliła. Niestety umaszczenie standardowe. Ale to może być jakiś tam dobry prognostyk do tego, że zaczną schodzić się w większej ilości. Chociaż proszę, mamy kolejną i mamy... Właśnie. Mamy to, co mnie bardzo interesowało, czyli pierwsza sztuka o nowym umaszczeniu. Fajnie. Po prawej gdzieś się odzywa kolejna. Zobaczymy, jak będziemy działać. Czy będziemy dawać im się zejść? Chyba tak zrobimy. Niech sobie poschodzą się w miarę, na ile gra pozwoli. Ta samica to ma jakiś problem, bo się zawiesiła tam, chyba zbugowała się. A nie, to jest samiec, o. Co ciekawe, to jest samiec. Się wydarła za sprawę gdzieś. Problem jest następujący. Kurde, ta się zbugowała. Nie może podejść, że się zawiesiła gdzieś tutaj. Cały czas chodzi w miejscu. W razie czego, jak się nie odbuguje, to będę strzelał finalnie na głośno, no i na pewno zacznę od tej. Mamy na razie trzy sztuki, słyszę gdzieś czwartą z prawej strony. Mam nadzieję, że się nie zbuguje jak ta pierwsza. No niestety ta pierwsza albo ten pierwszy nadal ma problem ze sobą i chodzi w miejscu.
Szkoda, że to jest to właśnie najciekawszy, ale no cóż, może jeszcze coś ciekawego podejdzie. Ja na razie sobie będę tu siedział. Chodzą kolejne dwie sztuki, niestety również z standardowym umaszczeniem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, to taka bardziej, ale to chyba nic specjalnego. O, jest kolejna. No trochę się z tego schodzi, nie? Ta trochę jaśniejsza, ale to też jest chyba stare umaszczenie, jak dobrze pamiętam. Chyba że się mylę. No jak coś, to mnie ktoś poprawi. O, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, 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 ej. O dobra, odbugowałaś się chyba. Już myślałem, że uciekasz. Mam nadzieję, że to podejdzie. Okazało się, że jedna sztuka zrezygnowała. Ta wygląda też jakby chciała... No ale dobra, zobaczymy. Ona nam się to powinna wychylić. Ale przy podajniku nadal są cztery. Te, które były wcześniej. I zobaczymy. Nic więcej nie przychodzi, trochę tu już czekam. Więc w razie jakby ta chciała mi uciec, no to oczywiście od razu będę strzelał. O, i muszę wstać. Dostał. Dostał. Nie wiem, czy dostał. Chciałem wyciągnąć z tej sytuacji najwięcej, ile mogę przy okazji. Więc tutaj mamy jedną sztukę, tu mamy jedną, no to nas interesuje najbardziej. Tam dostaje jedna albo dwie. Więc na tyłek jakby dostały, to jest szansa, żeby sobie za nimi polecieć. Pierwsza samica. Patrzmy, jak punktację będzie miał ten samiec. No, jeśli chodzi o punktację, pewnie specjalnego nie będzie, natomiast spróbuję go jakoś fajnie złapać. No i cóż, no mamy. Tak to wygląda w rzeczywistości. Przyjemnie. Powiem tak, w moim mniemaniu jest to spoko zabieg, ponieważ same w sobie, jak to wygląda w moim odczuciu, ale ja zawsze świnie, dzikie świnie uważałem jako taką, nie wiem, coś na zasadzie zapchaj dziury. Robimy nowy rezerwat. Kurde, trzeba by dodać jeszcze jakiś jeden gatunek. Co robimy? Dajemy dziko świnie, nie? Bo to coś na tej zasadzie. Ten gatunek przynajmniej dla mnie był taki, wiecie, raczej nie skupiałem się na nim, raczej go omijałem, a w momencie, kiedy dostaję kilka nowych wariantów umaszczenia, no to jakoś tak bardziej mnie interesuje, powiedzmy, nie? Pod tym względem, że jest jakiś powód do tego, żeby sobie na nie popolować, próbując szukać, wiecie, unikatowych, nie? Więc no. Łaciaty. I tutaj małe wtrącenie, ponieważ wybrałem się ponownie jeszcze raz w późniejszych godzinach i tutaj, jak widzicie, sesja była dużo ciekawsza, więc postanowiłem wam to dograć do tego filmu. I tutaj pojawiła się też ta druga odmiana, jak widzicie, ją uderzę jako pierwszą, więc zostawiam was z tym materiałem.
Okej, cóż mogę powiedzieć, no plan minimum został wykonany. To mnie na pewno cieszy. Tutaj jeszcze zobaczmy, jak dostały te dwie chyba sztuki, bo raczej jedna i druga dostała. Tutaj niestety ciało, więc uff, słabo. I drugi ślad też ciało. No to beznadziejnie, liczyłem na to, że 45-70 jakoś się przełamie. Kurde, jakie kombo, patrzcie, mamy tutaj Wirgińskiego, tutaj jest gdzieś, nie wiem, czy właśnie nie ten dzika świnia, którą szukam. Tam sobie łazi indyk. Być może jest to ta. Ja sobie ją po prostu strzelę z tego 45-70 z tego miejsca. Dokładnie. Jelonka niestety, że tak powiem, nie mogę z tej broni, z tej amunicji, więc nie będę strzelał. Chociaż, patrzcie, tam coś leży. Nie wiem, czy jednak, kurde, się nie pomyliłem, że jednak tutaj tak, że jednak ten kaliber będzie wystarczający nawet na strzelenie w ciało. Więc tak, zbieramy to. I zbierzmy tamto. Jeżeli ta padła, to jeszcze rzucę sobie okiem, jeśli chodzi o to kolejną, no bo jeżeli ta leży, no to pewnie ta druga też. A, bo dostała w łopatkę, czyli tak nie do końca w ciało. Dobra. Dobra, widzę tą kolejną, również padła, jest tam gdzieś w krzakach, pośwituje nasz znacznik, jak widzicie. Zbieramy, mamy 5 chwil na koncie. Dobra, to ja jeszcze sobie tutaj popoluję, żeby nie było tak, powiedzmy, monotonnie, że tylko świnie. Zbierzmy ją, ta, również łopatkę, no dosyć podobne strzały, w zasadzie identyczne. Więc cóż, cofamy się na leśniczówkę. Tak więc w drugiej części polecimy sobie z Mosinem, ostatnio właśnie jego sobie maksuję. No nie jest to broń, którą można lubić pod tym względem, że przybliżenie i siatka celownicza jest jaka jest. Więc jeżeli zwierzę powiedzmy jest gdzieś tam daleko, jest malutkie, no to nie jest tak prosto z tego strzelać. Znaczy sam strzał taki, powiedzmy, z pozycji jest ok, gorzej jeżeli mamy do czynienia z kontrą. Trzeba kontrować, to wtedy no grube te są, nie? Te linie straszne i to przeszkadza, ale ja traktuję to powiedzmy jako wyzwanie. Natomiast jeśli chodzi o cięciwową, no to zdecydowałem się, nie? Zdecydowałem się na tego Pulsara wersji ze skinem. Ostatnio porobiłem sobie sporo misji i sporo hajsu zbierałem. Pozwoliłem sobie na aktualizację i sobie go nabijam. Przyjemnie całkiem wygląda, ale mam również HMR-a w razie czego na jakiegoś indyka albo na jakiegoś królika. Ja tutaj się tak rozgaduję, a to pewnie będzie chwila, moment, więc lecimy. Mamy gdzieś tutaj Baribala.
W razie W. Żebyśmy go nie spłoszyli. Jest przed nami, nie mam pojęcia, w jakim kierunku się porusza, ale ślady, znaczy kroki wyraźnie słyszałem. Tak, słychać, jak oddycha. To dobrze, żeby mnie nie zaskoczył. Stoi gdzieś tutaj. Na prawo od tej brzozy, jak są te krzaki. Tak, jest. Ale fajnie kroki słychać, jeśli chodzi o drogę. Tutaj coś takiego. Aj. Albo i nie coś takiego. Dobra, kontra. Czy teraz pytanie, czy ja misnąłem, czy nie? Dobra, to się chyba okaże, że on jednak dostał. Wydawało mi się, że... A nie, on dostał. Dostał dobry strzał. Prawy płucu może jednak tylko, ale dostał. No i drugi strzał już oddaliśmy z na głośno. Miałem przez chwilę zwątpienie, myślałem, że nie dostał, ale okej. Mamy Baribala na koncie. Widzę kolejnego. Nie wiem, czy mnie nie zauważył, bo tak ruszył pewnym krokiem. Więc nie wiem, czy mam czas na bawienie się w pastorał. A z tego co widzę... A, tak, niestety ucieka tam daleko. Chyba że go tu złapię. Dobra, pierwszy strzał dostał. Uciekł gdzieś tam jeszcze. No zobaczymy, jak dostał. Może dostał jakoś fajnie, więc nie trzeba będzie bardzo za nim latać. Ale cwaniak mnie wyczaił, kurde. Tutaj mam jeszcze jakieś ślady, ale to pewnie wszystko są króliki. Mógłbym się pobawić z tymi królikami do tego konkursu, ale niestety ten konkurs jest możliwy do robienia tylko i wyłącznie w trybie jednoosobowym. I on ma pewną mechanikę, w której mam ileś tam prób, bodajże 7, i z każdym wejściem na rezerwat tracimy jedną próbę, więc nie możemy sobie próbować w nieskończoność pobijać naszego rekordu, jeśli chodzi o upolowanego królika w danym konkursie. No i co? Ciało te? No niestety, dostał tylko i wyłącznie w ciało. To może zmienimy target na chwilę, bo mamy tu gdzieś rysia. A akurat sprzęt na rysia sobie wziąłem. Mam nawet HMR-a, więc mogłem z HMR-a do niego walić. Co będzie ułatwieniem niezłym.
Widzę rysia, jest po lewej. Chodzi sobie. Ładnie. Gdzieś po prawej widziałem królika. <laughs> Co ciekawe. Cyk w głowę. Królika widziałem gdzieś tam. Nie wiem, czy go widzę dalej. Wyłączmy sobie wabienie. Zobaczcie, ten materiał może być trochę chaotyczny, tak jak teraz zauważam, bo tak w sumie zaczęliśmy od świń, skupiliśmy się na nich, potem robimy całkiem co innego. Tu nagle ryś, tam gdzieś niedźwiedź trafiony uciekał, przeżył coś tam. Tu się byk odzywa właśnie, który w sumie go zwabię, czemu nie? On gdzieś tam na górce jest. Cyk. Ale nie chcę upiększać tych materiałów, po prostu sesja daje tyle, ile sesja da, tyle bierzemy, nie? Tu nie ma co działać. No chyba, że naprawdę jest tragicznie, to zdarzy mi się, że na przykład sobie odpalę grę jeszcze raz. Szczególnie jak zaczynam grę i deszcz pada, bo mnie to po prostu, wiecie, denerwuje totalnie. Kiedy totalnie nic nie słychać, nic nie widać i mnie zagłusza. Ale tak, jak już lecimy, to lecimy, nie? Nie ma co. Patrzę, czy ten króliczek gdzieś tutaj, bo on kurde mi tu kicał, ale nie widzę go. Mógł się spłoszyć od tego strzału. Ale dobrze, że się nie spłoszył ten kolega gdzieś tutaj po prawej, lewej, sorry. No i hopie, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Jest odpowiedź. Jest odpowiedź, która dochodzi z tamtego kierunku. Zejdźmy sobie niżej. Chciałbym go złapać jak najszybciej i strzelić go z Mosina. Gdzieś na nim tutaj sobie zakończymy ten materiał. Jest tam. Jest tam, widzę tylko nogi. Weźmy sobie lunetkę, będzie troszeczkę prościej. Tak, jest i on. W porządku. Nasza ofiara została oznaczona i nagle skręciła w lewo, żeby uniknąć mojego strzału. Niesamowity zbieg okoliczności. Po prostu niewytłumaczalny. Tylko złapiemy przy tym drzewie i będzie w porządku. Znaczy jest sens przeładowywać, ale powiedzmy, że przeładuję. No oczywiście nie zapominamy o naszym tutaj rysiu. Z ciekawości zobaczymy. No i ciekawe, jak tam jego punktacja. W ogóle wydaje się taki, no spory. Samiec to raczej jest. Jak tam punkty? 9,19. Kurde, to jest niezły wynik. Kurde, 9,3, 9,6 to są rekordowe, takie największe, więc żeśmy trafili na niezłą sztukę. Powiem wam szczerze. Ja sobie nie omieszkam go wypchać i oczywiście zrobić zdjęcie tutaj.
Dobra, zbieram naszego byka. 120 punktów. Zobaczmy, jak zarobiliśmy. 246. No nieźle. Jak na taką szybką sesję myślę, że niezły wynik. Z tego miejsca chciałbym podziękować wam za obecność. Oczywiście nie mogę zapomnieć o tym, żeby zabrać ze sobą wabik dźwiękowy, jeśli chodzi o ten elektroniczny. Ja chciałbym potem lecieć po niego. Dzięki mi wielkie za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych, słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.